O, jest. Mamy godzinę 21:22. No, ten kotek wyleciał tutaj z krzykiem. Czyli jakiś kot go pogonił. A jeżeli go pogonił, to kto? Piątek. Ten łapciuch. A nie, Rudy jest, zobaczcie, Rudy jest. Rudy jest tutaj. Tutaj ciotka. Znowu buczy? Czemu buczy? Nie, na ciotkę buczy. A tu Rudy jest. O, gdzie on? Poleciał. Poleciał gdzieś. Był tutaj. No był, kurde, Molek siedział. Uciekł, uciekł. Myślałem, że jak wrócę, to jeszcze będzie siedział. A on mi dał dyla. I nie wiem, gdzie dał dyla. Nie ma. Nie ma. A to ci historia. A już myślałem, że to piątek. No, Rudy marcuje się. Jeszcze. No. To mamy dwa takie samce rozpłodowe. Kusy i Rudy. Co, Kiciulka, gonił cię? Gonił cię, nie? A ty nie chcesz już, nie? A ty jesteś mamuśka? Czy kto ty jesteś? Coś mi wygląda, że to jest mamuśka. Kicia. Zaraz zobaczymy, czy będzie szła za mną. Czy nie. Jak będzie szła, to znaczy, że mamuśka. Op, jedziemy. Jedziemy. I co? Nie, zostało tam. A Rudego nie ma. No. A Rudy poszedł na pudy. Albo do barakudy. No. No to cóż. Podziękujmy naszej opatrzności.
Za to, że nad nami czuwa szczęśliwie, hojnie nas obdarzając wszelkimi łaskami bożymi i ziemskimi, doczesnymi. Zobaczcie, żaby rechoczą, a jeszcze nie jest ciepło. O, jaki koncert. Ha. Były żurawie, teraz żaby. Także Bogu Ci dzięki za to, żeśmy przeżyli następny dzień cali, zdrowi, szczęśliwi. Bóg zapłać. Dobranoc.